Cześć Wam wszystkim, zadanie 15. Dwa sześciany, jeden o krawędzi 2, drugi o krawędzi 3, pocięto na sześciany o krawędzi 1. Z otrzymanych sześcianów zbudowano prostopadłościan. Żadna ściana tego prostopadłościanu nie jest kwadratem. Pole powierzchni zbudowanego prostopadłościanu jest równe. I tak, jak ważna informacja, żadna ściana tego prostopadłościanu nie jest kwadratem. Co to znaczy? Nie ma takich samych długości krawędzi, tak? I tak. Spójrzmy na to w taki sposób. Co możemy policzyć? Najpierw musimy policzyć, ile będziemy mieć takich małych sześcianów, co? O krawędzi 1 na 1. Więc jak do tego się zabierzemy? Najprościej będzie nam obliczyć objętość tych brył. Dlaczego? Bo jak już obliczę tą objętość, to będę wiedziała, jak to te małe kwadraciki nam się, małe sześcianiki nam się poukładają. Takie chyba będzie najlepsze słowo. Bo tak, jak mamy sześcian, teraz tak zróbmy najpierw. Objętość sześcianu o krawędzi 2. Czyli V to się równa jedna krawędź razy druga razy trzecia, tak? Bo sześcian ma zawsze wszystkie takie krawędzie same, takie same, a objętość liczymy ze wzoru. Jedna krawędź razy druga razy wysokość. Często się pisze, że A razy B razy C, po prostu to są długości krawędzi. Czyli 8. Teraz objętość sześcianu o krawędzi 3. Czyli V to się równa 3 razy 3 razy 3, czyli to jest 27. I teraz tak, obliczymy objętość tej powstałej bryły. Powstałej bryły. Czyli to jest objętość równa się 8 plus 27, czyli 35. Dlaczego tak?
Bo to jest suma tego i tego. Tak, bo jak te dwie bryły tutaj mam. Pocięto i z otrzymanych sześcianów zbudowano prostopadłościan, czyli z tych wszystkich części, które nam zostały z tych dwóch sześcianów, je połączyli razem i ułożyli sobie taki prostopadłościan. Czyli ta objętość tak naprawdę to jest objętość tych dwóch sześcianów o krawędzi 2 i o krawędzi 3. I po co mi to było? Bo dzięki temu teraz będę mogła wyliczyć, ile tych małych sześcianów było. Bo tak naprawdę to jest mi potrzebne, żeby policzyć pole powierzchni zbudowanego prostopadłościanu. Czyli ile mamy małych sześcianów o krawędzi 1. No musimy sobie tak, policzyć najpierw objętość tego. To jest 1 razy 1 razy 1, czyli 1. Więc, żeby policzyć, ile tych sześcianów o krawędzi 1 mieści się w tym naszej nowej bryle, no to musimy to podzielić. Czyli 35 przez 1 równa się 35. Czyli mamy 35 małych jednocentymetrowych sześcianów. No i dobra. Czyli wiem teraz kolejną rzecz. Jak liczę objętość bryły, to mam V równa się A razy B razy C. I to ma objętość, to się równa 35, równa się A razy B razy C. A jakie liczby pomnożę przez siebie dadzą mi 35? To jest co? 5 razy 7 lub 35 razy 1. Ale muszę mieć takie trzy liczby. To jak to zrobić? Czyli tak, mam pierwszą opcję. 35 to się równa 5 razy 7 razy 1. Druga opcja 35 to się równa 35 razy 1 i razy 1. Ale w zadaniu mam napisane, że żadna ściana tego prostopadłościanu nie jest kwadratem. Czyli wiem, że opcja druga odpada. Dlaczego? Bo mam dwie takie same krawędzie. I przez to muszę tą opcję odrzucić, bo nie możemy mieć kwadratu. I co to znowu mi dalej dało? To mi dało, że Wiem, jakie długości krawędzie ma ten nowy nasz prostopadłościan, czyli 5, 7, 1. W zadaniu chcą, żebym policzyła pole powierzchni zbudowanego prostopadłościanu. I teraz tak, żeby policzyć pole prostopadłościanu, czekajcie, ja nam wkleję prostopadłościan, żebyście widzieli, co tak naprawdę muszę policzyć. Dajcie mi sekundę. Dobra. Ok. Wrzucę go tu nam. Tak, czyli mamy taki prostopadłościan. Czyli na przykład moje A to się równa 5, moje B to się równa 7, moje C to się równa 1. I żeby obliczyć pole powierzchni, to muszę policzyć wszystkie pola prostokątów, czyli tu na dole mam jaki prostokąt? Pole powierzchni to się równa 5 razy 7, ale to samo mam na górze, czyli plus 5 razy 7, plus ta ściana, ten prostopadłościan, jakie ma wymiary? 7 i 1, czyli plus 7 razy 1 plus, ale po drugiej stronie jest taki sam, czyli 7 razy 1 plus, tu mam ten prostopadłościan 5 razy 1, no i po drugiej stronie mam też 5 razy 1, tak? Więc to wszystko mam 35 plus 35 plus 7 plus 7 plus 5 plus 5 to się równa 70 plus 14 plus 10 to się równa 94, czyli odpowiedź C jest odpowiedzią poprawną. Zadaniem oczywiście, jak sobie sami liczycie, jest dużo krótsze, dużo mniej gadania i tak dalej, ale ja chciałam, żebyście po kolei mieli zaprezentowane, co trzeba zrobić i dlaczego, no nie? Jak macie jakiekolwiek pytania w tym zadaniu, to oczywiście piszcie.